Stronach rzeki stało drzewo żywota. Po każdej stronie rzeki stał pień drzewa, jakby z czystego, błyszczącego złota. Początkowo myślałem, że widzę dwa drzewa, jednakże spojrzawszy jeszcze raz, ujrzałem, że u wierzchołka były one złączone w jedno drzewo. W ten sposób drzewo żywota stoi po obu stronach strumienia. Jego gałęzie chyliły się ku miejscu, gdzie staliśmy, a owoce były wspaniałe i miały wygląd złota zmieszanego ze srebrem. Wszyscy podeszliśmy pod drzewo i usiedliśmy, aby obejrzeć wspaniałość tego miasta, podczas gdy bracia Witsch i Stockman którzy głosili Ewangelię Królestwa i których Bóg złożył do grobu, aby ich ocalić, podeszli do nas z pytaniem, co przeżyliśmy w tym czasie, gdy oni spali. Usiłowaliśmy opowiedzieć im o naszych największych trudnościach, jednak w porównaniu z otaczającą nas wiekuistą wspaniałością okazały się tak nikłymi, że nie warto było o nich mówić, więc wszyscy razem zawołaliśmy: Alleluja! Niebo jest dość łatwe do zdobycia. I zagraliśmy na naszych złotych harfach tak, że aż zadzwoniły sklepienia niebios. Z Jezusem na czele wyszliśmy z miasta i po zstąpieniu na ziemię weszliśmy na dużą i wysoką górę, która nie mogąc udźwignąć Pana rozdzieliła się i utworzyła wielką równinę. Spojrzawszy w górę, zobaczyliśmy wielkie miasto z 12 fundamentami i 12 bramami, po 3 bramy z każdej strony i aniołem przy każdej bramie. Wszyscy wykrzyknęliśmy: Miasto to wielkie miasto zstępuje z nieba od Boga. Miasto to stąpiło na miejsce, na którym staliśmy. Wtedy z zewnątrz oglądaliśmy wspaniałe rzeczy tego miasta. Widziałam tam wspaniałe domy wyglądające niby srebro, podparte 4 słupami wysadzonymi perłami o cudownym wyglądzie. Były to mieszkania świętych, a w każdym mieszkaniu znajdował się złoty gzyms. Widziałam wielu świętych, jak wchodząc do mieszkań zdejmowali swe korony i kładli je na specjalnie przygotowanym miejscu. Potem udawali się na pole będące obok domów i tam poczęli pracować, lecz nie tak jak my musimy pracować tutaj na ziemi. O nie, nie. Wspaniałe światło świeciło wokół ich głów, a oni bezustannie wykrzykiwali i wielbili Boga. Potem widziałam inne pole pełne różnych kwiatów, a gdy je zerwałam, wykrzyknęłam: kwiaty te nigdy nie więdną. Następnie widziałam pole porosłe wysoką trawą, wyglądała ona wspaniale. Trawa ta była świeża, zielona i gdy kołysała się na cześć Króla Jezusa, miała odblask złota i srebra. Potem wyszliśmy na pole, na którym znajdowały się różnego rodzaju zwierzęta, lew, jagnię, lampart i wilk, będące w całkowitej zgodzie ze sobą. Przeszliśmy pomiędzy zwierzętami, a one szły zupełnie spokojnie za nami.
Potem weszliśmy do lasu, lecz nie do takich ciemnych lasów, jakie tutaj mamy, lecz do lasu jasnego, świecącego pełnym blaskiem. Gałęzie drzew poruszały się to w jedną, to w drugą stronę. Wszyscy wykrzyknęliśmy: bezpiecznie będziemy mieszkać w tej puszczy i spać w tych lasach. Przechodziliśmy przez te lasy, gdyż znajdowaliśmy się w drodze na górę Syjon. Idąc dalej, spotkaliśmy grupę, która podziwiała wspaniałość tego miejsca. Zauważyłam, że mieli na swej odzieży czerwoną wypustkę. Korony ich błyszczały, a szaty były z czystej bieli. Gdy ich witaliśmy, zapytałam Jezusa, co to za jedni. Oni odpowiedzieli, że są to męczennicy, którzy dla Niego oddali swe życie. Przy tej grupie męczenników znajdowała się nieliczna gromada dzieci, które również miały na swej odzieży czerwone wypustki. Góra Syjon ze wspaniałą na niej świątynią znajdowała się tuż przed nami. Koło góry Syjon było jeszcze 7 innych gór porośniętych różami i liliami. Widziałam też dzieci wspinające się na góry, a gdy chciały, używały swoich małych skrzydełek, by dostać się na szczyt, gdzie zrywały nigdy nie więdnące kwiaty. Wokół świątyni rosły różnego rodzaju drzewa, upiększając owe miejsce. Bukszpany, sosny, jodły oliwne, drzewa mirty, granaty, drzewa figowe uginały się pod ciężarem owoców i niewymownie upiększały to miejsce. Gdy chcieliśmy wejść do świątyni, Jezus przemówił swym miłym głosem. Tylko 144 tysiące wejdą do tego miasta, a my wykrzyknęliśmy Amen. Świątynia ta była oparta na 7 filarach z błyszczącego złota, ozdobionych drogocennymi perłami. Nie jestem w stanie opisać wspaniałości tych wszystkich rzeczy, które tam widziałam. O, gdybym mogła przemówić językiem Hananu, wtedy mogłabym choć trochę opowiedzieć o wspaniałości lepszego świata. Widziałam kamienne stoły, na których wypisane były złotymi literami imiona 144 tysięcy. Po obejrzeniu chwały świątyni wyszliśmy i Jezus nas opuścił, idąc ku miastu. Wkrótce znów usłyszeliśmy Jego słodki głos mówiący: chodź, ludu mój, wyszliście z wielkiego ucisku, spełniliście wolę moją, cierpieliście za mnie, więc przystąpcie do wieczerzy, bowiem chcę się opasać i służyć wam. Wykrzyknęliśmy Alleluja, chwała i weszliśmy do miasta. Zobaczyłam tam stół ze szczerego srebra długości wielu mil, który jednak mogliśmy objąć wzrokiem. Widziałam również owoce z drzewa żywota, mannę, migdały, figi, jabłka granatowe i winne grona oraz jeszcze wiele innych owoców. Poprosiłam Jezusa, aby pozwolił mi z nich jeść. Na to Jezus odrzekł: jeszcze nie teraz, Ci, którzy spożywają owoce tego kraju, nie wracają już na ziemię. Ale jeśli pozostaniesz wierną, wkrótce będziesz jadła owoc drzewa żywota i napijesz się wody żywota. Dalej powiedział: musisz wrócić na ziemię i opowiedzieć drugim to, co ci objawiłem. Potem anioł zniósł mnie łagodnie na ten ciemny świat. Czasami myślę, że nie będę w stanie tutaj dłużej przebywać, gdyż wszystko na tej ziemi wygląda smutnie. Czuję się tutaj bardzo samotna, bowiem widziałam lepszą krainę. O, gdybym miała skrzydła jak gołębica, pofrunęłabym i odpoczęła. Gdy skończyły się moje widzenie, wszystko to, co tu widziałam, wydawało mi się inne, jakby pokryte mrokiem. Ach, jakże ciemnym wydawał mi się ten świat. Płakałam i tęskniłam, gdy znów tutaj się znalazłam. Widziałam lepszy świat i dlatego ten jawił się przede mną taki ponury. Opowiedziałam to widzenie małej grupce w Portland i wszyscy uwierzyli, że jest to ono od Boga. Był to znamienny czas, powaga wieczności ciążyła na nas. Tydzień później zesłał mi Bóg drugie widzenie i zwrócił moją uwagę na trudności, jakie będę musiała przeżyć. Mimo to powinnam pójść i powiedzieć innym to wszystko, co mi Bóg objawił. Dowiedziałam się również, że będę miała do pokonania wielkie przeciwności połączone z duchowym udręczeniem. Jednak anioł powiedział: łaska Boża będzie z tobą i On ci pokrzepi.